Siemaneczko, misiaczki wy moje, witam was bardzo serdecznie. Chciałbym was powitać w odcinku. No i zawsze ktoś musi pierdzieć, nie? Oj, nawet jakiś motocyklista jeździ. O rany, mam nadzieję, że nie będę musiał z nim gadać, bo muszę kręcić ten odcinek dla was, kochani. To on tak pierdzi. Powiem wam, że miałem niezłą przygodę i to taką naprawdę zarąbiście niezłą. Stoję sobie tutaj, wiecie, chciałem nagrać wam odcinek, a tu nagle podjechał motocykl. Nie znam totalnie gościa, mówię cześć, cześć, siema, no i tak jakoś spędziliśmy godzinę. Dlatego fajne jest motocykle. <laughs> Fajne jest motocykle, fajne są motocykle. Kochani, chciałbym wam pokazać, na co poszły hajsy z YouTube'a. I czy to będzie coś takiego, że wiecie, że ja teraz będę się chwalił? Mówił nie, powiem wam, kochani, tylko tyle. Ja wezmę kluczyk, wyjmę, żebym nikt motocykla nie podwalił. Pokażę wam, moi drodzy, do czego można dojść ciężką pracą. I to, uwierzcie mi, naprawdę ciężką, przez którą teraz mam urlop. Musiałem wrzucać dwa filmy w tygodniowo, no bo już nie mam siły, ale podzielę się z wami moim szczęściem, kochani. To, co za mną stoi, Bang, to jest, kochani, mini motocycek <laughs> Los Malachiputos. E, tak, to jest sto dwadzieścia pięć, którą, na którą mogę jeździć mając prawo jazdy kategorii B, czyli na samochód dłużej niż trzy lata. Ma chyba piętnaście koni mocy. Nie wiem, mocy jest naprawdę sporo i mogę wam tylko powiedzieć tyle, że w najbliższym czasie pojawi się kanał drugi na YouTubie, na którym będę typowo robił jakieś takie motovlogi, więc zainteresowani będą mogli do mnie napisać na P W, ale to tam, nie wiem, za okolice miesiąca może, nie wiem jak tak będzie. I właśnie, kochani, dzisiejszy odcinek nie będzie o tym, że o, patrzcie, wydałem milion tysięcy złotych na to i teraz to będę rozwalał. Nie, bo dbam, kochani, o tą perełkę jak nie wiem co. No i tak dbam, kurczę, że jak sobie gadałem z tym gościem, to wiecher się zebrał i kamerę popsułem. <laughs> Znaczy kamera spadła i obiektyw pękł, ale no całe szczęście mi widać. I moi drodzy, chciałem wam powiedzieć o ciężkiej pracy, no bo bardzo dużo osób będzie wam mówiło, że no, musicie się uczyć, żeby dojść do czegoś w życiu. Wiecie co? Ja byłem, kochani, uczniem naprawdę trójkowym. Byłem dobry z plastyki, wybaczcie za szmery, za szumy, no ale nie ogarnąłem jeszcze pojedynczego mikrofonu i drugi siedzi w kieszeni i tam gdzieś szumi. Ale właśnie bardzo dużo osób mówi, że no musicie się uczyć, bo inaczej do niczego w życiu nie dojdziecie. Wiecie co? Ja uczyłem się tylko tego, co mi było faktycznie potrzebne. Byłem dobry z plastyki w podstawówce i w gimnazjum, z niczego więcej w sumie. W technikum byłem dobry z grafiki, a na studiach byłem po prostu zarąbisty z grafiki i dlatego zostałem, kochani, grafikiem. I to, co tutaj stoi, kochani, czyli motocykl za kilkanaście tysięcy złotych, to nie jest, moi drodzy, wynikowa tego, że ja byłem zarąbistym uczniem. To jest wynikowa, kochani, bardzo ciężkiej pracy nad tym, co naprawdę kochałem, tak? I tego samego, moi drodzy, chciałbym w dzisiejszym odcinku nauczyć was, że pamiętajcie, że oceny to jest Tylko i wyłącznie klasyfikacja społeczeństwa, jak wy wypadacie w edukacji, ale moi drodzy, to nie określa was jako was. I gdy kiedykolwiek przyjdą wam chwile zwątpienia, że nie wiem, macie same jedynki, nie wiem, dyrektorka mówi, że jesteście debilami, czy nauczyciele, mam do was taką prośbę. Przypomnijcie sobie ten filmik, gdy patrzycie na gościa, który nie zdał klasy, którego matka kumpla mówiła, żeby nie brał ze mnie przykładu, bo marnie skończy, czy no ogólnie gościa, który uciekał ze szkoły i wolał tańczyć i chciał zostać w technikum D J-em i chciał rzucić technikum, tak? Nie mówię, że każdy z was, kochani, osiągnie sukces, ale pamiętajcie o jednej najważniejszej zasadzie, że ciężką pracą jesteście, kochani, naprawdę, no, wszystko zdobyć. Tu, moi drodzy, stoją wszystkie moje weekendy, które nie przebalowałem, nie przepiłem, nie chodziłem na imprezy, tylko siedziałem i montowałem filmiki na YouTubie dla was, tak? No nie muszę, nie mogę, moi drodzy, ukrywać tego, że cały strój motocyklowy, buty, kurtka, kask chociażby, rękawice, no spodnie też, <laughs> czy jakieś tam rajtki termo pod to, to też kosztuje swoje, tak? I to też, moi drodzy, jest kilka tysięcy włożonych. I to są, moi drodzy, to są tylko pieniądze. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie, moi drodzy, w przyszłości pracować, robić to, co kochacie, wy nie będziecie patrzeć na pieniądze jako na, nie wiem, na jako, jakiś wyznacznik, że o Boże Święty, muszę żyć od pierwszego do pierwszego, muszę, nie wiem. Będziecie, moi drodzy, traktować te pieniądze jako nagrodę za waszą ciężką pracę. Tak to mogę określić. To, co tutaj stoi, kochani, to jest nasze wspólne dobro. <laughs> Gdyby nie ja, to nie wy. Gdyby nie wy, to nie ja. Ja, moi drodzy, bez widzów, bez wyświetleń i tak dalej, na pewno bym nie kupił sobie tego, no bo nie ukrywam, że troszeczkę to kosztowało i z samej pracy jako grafik trzy D byłoby mi ciężko na niego zarobić, a YouTube bardzo dużo, wy mi, kochani, bardzo dużo pomogliście, nawet nie dając mi tych donate'ów, o które nigdy nie proszę. <laughs> No to faktycznie, znaczy nie, z donate'ów faktycznie dobrowolnych, kochani, mam te rękawiczki D trzy O, widzicie? Wam wezmę, pokażę. O, patrzcie, to są łapajki moje. Tutaj mają wzmocnienia z tak zwanego materiału D trzy O, który jest termoplastem, on jest elastyczny. W środku też ma fajne tutaj kowerki. Dodatkowo one są długie i cieplutkie, wiecie, więc mogę w zimę jeździć. Nawet jak już było zero przecinek trzy stopnie, to faktycznie mogłem sobie na tym jeździć. Dodatkowo, co ja, kochani, mogę wam tutaj pokazać? Wiecie co, ja was zabiorę na wycieczkę. O, nie wiem, czy będzie dobrze widać, wybaczcie, jeżeli będzie źle widać, ale tak. Mamy licznik, to jest, moi drodzy, uchwyt do telefonu. Wiecie co, ja, moi drodzy, chciałbym wam pokazać, jak to działa, żebyście też mogli, moi drodzy, mieć troszeczkę frajdę z tego. Ale wichura, patrzcie na to. Masakra, nie? Patrzcie, mam telefon, on ma taki wtytnik tutaj i to sobie tak przykładam, przekręcam i sobie siedzi. Fajne, nie? <laughs> Dobra. Chodź telefon, bo zaraz ktoś mi ciebie ukradnie. Mam taką torbę podróżną, w której na razie trzymam, kochani, pokrowiec na motocykl.
Mm, no bo jak tutaj teraz deszcze są i tak dalej, tutaj jest brudny od łańcucha, no bo tutaj macie łańcuch, kochani, w motocyklu i on tutaj troszeczkę brudzi, ale jak deszczyk pada, to sobie przykrywam. I powiem wam, że patrząc na pogodę, będę musiał chyba, kochani, niedługo uciekać, wiecie? Bo chyba zaraz będzie padało, a ja jestem też głodny, a miałem sobie taki w worku takie jedzonko kupić i wiecie co? I nie kupiłem. Znaczy nie kupiłem, nie zabrałem z domu. Dobra, co ja tu mogę jeszcze wam pokazać? Tablicy rejestracyjnej wam pokazywać nie będę, <laughs> chociaż zapewne już niektórzy wiedzą, skąd jestem, ale pokażę wam tą stronę. O! Hopla, mamy tak, tak, tak. Tutaj sobie też taki ple- plecaczek motocyklowy kupiłem, widzicie? Że mógł sobie właśnie statyw wrzucić, inne pierdołki. Co ja tutaj jeszcze mam? Tu mam koło, nie wiem, czy wiecie, jak widzicie, jak wygląda koło, ale tak wygląda koło. Tu mam szybkę, tak wygląda szybka. Tutaj, moi drodzy, jest poganiacz do świateł, światła, awaryjki, inne pierdołki, inne pierdołki i zapłon. Śmiesznie? <laughs> Śmiesznie. Pokażę wam, kochani, jak ten motocykl brzmi, bo zapewne najprawdopodobniej większość z was ma gdzieś tam, wiecie, w myślach, no to na pewno teraz barcy, rycy i cescy i snebuerce. Nie. <laughs> Już wam pokazuję. Już wam, miśki moje kochane, pokazuję, jak to hałasuje. Znaczy to bardziej pierdzi jak rozrzutnik do gnoju. Nie można tutaj, moi drodzy, spodziewać się po pojemności sto dwadzieścia pięć jakichś wielkich atrakcji, ekscesów. No ale posłuchajcie sobie. Bardzo się wzbraniałem przed nagraniem tego odcinku, no bo strasznie nie lubię... Wiem, że ludzie nie mają też pieniędzy, także są ludzie z biednych domów i takie... I takie filmiki bardzo często bywają dołujące dla tych ludzi, którzy nie mają nic, ale ten filmik, moi drodzy, mówi wam to chłopak z ulicy, niech ma u was troszeczkę inną siłę sprawczą. Jeżeli on dał radę, to ty też, misiek, dasz radę. Do zobaczyska w następnych odcinkach. A i bardzo pozdrawiam miłego jegomościa, którego spotkałem pod mostem, <laughs> który przyjechał swoją R jeden. Do zobaczyska w następnym odcinku, wy moje miśki kochane. A może na odcinkach motoblogowych. Cześć!